Witajcie moi drodzy, z tej strony Krzysiek, firma Remont for You. Ostatnio miałem okazję pracować nowym Planexem dwójką i powiem Wam szczerze, że bardzo spodobało mi się pracowanie przy oświetleniu z tego urządzenia. I dzisiaj właśnie będę robił upgrade mojego Planexa, będę dokładał ledy do e, mojej szlifierki, więc jeżeli macie wolnych kilkanaście minut, usiądźcie wygodnie, otwórzcie dobre piwko i zapraszam Was do oglądania.
Maszynkę mam już złożoną. Mam nadzieję, że timelapsy Wam się podobały i spędziliście czas równie miło jak ja. Tak jak widzieliście przed chwilką, no było trochę rzeźbienia, starałem się jakoś mega nie ingerować tutaj w konstrukcję tej maszynki, w jej wygląd. Nie ma tutaj żadnych dodatkowych przewodów zasilających. Postanowiłem wziąć zasilanie tutaj z tego korpusu. No tak jak widać, wszystko hula. Osobny włącznik od załączenia maszynki, osobny włącznik od oświetlenia ledowego. Powiem Wam szczerze, że te ledy, które zakupiłem, no to są mega kozackie. Nie wiem, czy to widać, ale one jakby mają y, taką jakby ciągłość świecenia, dlatego, bo z tego, co mówił sprzedawca, one mają trzysta chyba diod na metr bieżący paska ledowego, tak więc no całkiem sporo. Zobaczcie sobie. Mam nadzieję, że kamerka wyostrzy. O, nie wiem, czy to widać. Są bardzo gęsto nasadzone tutaj. No z tego to w sumie nic nie wynika, jaka to firma, ale powiem Wam szczerze, że to jest tak: dziesięć watów na metr bieżący, sto lumenów na wat. Barwa sześćset K, sześć tysięcy K. No powiem Wam szczerze, że no całkiem spoko. Mówię, jak znajdę, jak znajdę to na internecie, to Wam podlinkuję, będziecie mieli w pierwszej linii opisu. Boli mnie troszeczkę ten zasilacz, że on musiał, musiał akurat, kamerka może złapie, musiał być tutaj na zewnątrz, bo chciałem go zamontować gdzieś tutaj w tym korpusie, żeby nie było go widać, ale niestety no tak wszystko ciasno upakowane, że nie zmieściłby się. No i co? To by było na tyle. Mam nadzieję, że dzisiejsze wideo Wam się podobało. Dajcie znać w komentarzu, co sądzicie o takiej przeróbce, jak Wy szlifujecie ściany, czy wolicie takie oświetlenie z żyrafy, czy wolicie oświetlenie z kąta. Dajcie znać koniecznie w komentarzach. Ja się z Wami powoli będę żegnał. Do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Na razie.